Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje, komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, kochani, proszę subskrybujcie. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Masz bardzo ważną wiadomość od niego, <clears throat> od niej. Zobaczmy, czy tarot coś Ci podpowie, z kim ten rozkład zarezonuje, kto odnajdzie tutaj coś dla siebie. Masz bardzo ważną <clears throat> wiadomość od niego. Aha. Królowa mieczy się wychyliła. Dobra, zobaczmy. Masz bardzo, do, bardzo ważną wiadomość od niego, od niej. Bardzo ważna wiadomość. <clears throat> Okej. Jest rycerz mieczy w ogólnej energii rozkładu i <clears throat> as pentakli. Rycerz mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga wodnik. <clears throat> Czasem mówi się na to karta awanturnika. <clears throat> Często jest to osoba, yy, która jest bardzo stanowcza, zdecydowana, wie czego chce, potrafi o to zawalczyć. <clears throat> Jest komunikatywna, <clears throat> no, czasem szybciej mówi niż myśli. Obok mamy Asa Pentakli, który jest kartą propozycji. Może to być karta prezentu lub jakiejś ważnej propozycji, która może być zalążkiem czegoś zupełnie nowego, jakiegoś nowego początku. Różne opcje tutaj w tym Asie Pentakli mogą się znajdować. W każdym razie jest to jakaś, może to być jakaś ważna możliwość do wykorzystania, która często może zmienić bardzo dużo, tak? Bo w życiu, bo asy to są początki czegoś ważnego. Mamy królową Pentakli, trygon y, ziemi, byk, panna, koziorożec. Może to być Twoja energia. <clears throat> Królowa Pentakli jest osobą bardzo zdecydowaną, twardo stąpającą po ziemi. Osoba, która wie, czego od życia chce, potrafi też o to zawalczyć. Tutaj nic nie spada z nieba. Jest to osoba, która jest bardzo zdyscyplinowana i za, Zas, jak to się mówi, Boże? Zadaniowa, o, słowo mi uciekło. Zadaniowa i taka po prostu y, stawiająca na siebie w życiu, tak? Stawiająca na swoje możliwości, i, ale oczywiście bardzo otwarta na relacje y, w takim kontekście, że y, zawsze bardzo dba o swoich y, bliskich, o swoich przyjaciół, zawsze można na nią liczyć, w trudnych sytuacjach jest gotowa pomóc. Zobaczmy, co nam się tu pojawi. Karta siły, czyli takiego poczucia sprawczości, poczucia właśnie mocy osobistej. Często siła jest też kartą wyz- dużego wyzwania, jakiejś możliwości do wykorzystania, ale w energii dyplomacji, cierpliwości i poszukiwania dobrych rozwiązań. Tutaj nic się nie zadzieje, <clears throat> że tak powiem, siłowo i nagle i szybko. Tutaj trzeba dużej łagodności i właśnie dobrego podejścia do tematu, żeby coś udało się zrealizować. To jest taka energia, która mówi często, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, tak? Tutaj po prostu jest taka moc, która jest w stanie zdobyć wszystko, ale właśnie dyplomacją, łagodnością, cierpliwością, dobrym podejściem. Obok jest czwórka kielichów, karta rozczarowania tym, co było. Często karta czwórki kielichów jest też właśnie przekierowaniem uwagi na przeszłość, ale w takim kontekście na przykład wpuszczenia do swojego życia osoby z przeszłości, nawiązania relacji na przykład w kontekście dania drugiej szansy, albo po prostu spotkanie po latach, które może wpłynąć na kolejne lata życia. Może tutaj chodzić o pojawienie się osoby z przeszłości, która będzie chciała na przykład o coś zawalczyć, na przykład o tą królową denarów. Tak się tutaj ta energia powoli układa. Zobaczmy jeszcze dalej. <clears throat> Arcykapłan jest kartą, która jest to energia potrzeby zmiany w swoim życiu, poszukiwanie lepszej wersji swojej rzeczywistości. Czasami jest to poszukiwanie lepszej wersji samego siebie, korzystanie z intuicji, z życiowej mądrości właśnie po to, żeby coś w swoim życiu przebudować, zmienić, Jakaś droga tutaj już jest pokazana, jakieś trudności pokonane, jakieś doświadczenia życiowe zdobyte. Oczywiście kolejne są do zrealizowania, a na końcu jest to światełko w tunelu, właśnie ta nadzieja na to, że coś się wspaniałego w życiu pojawi. Mamy dziesiątkę kielichów, czyli kartę takiego spełnienia w relacji z drugą osobą, kartę rodziny, kartę właśnie osób sobie bliskich, które razem idą przez życie. Najczęściej jest to właśnie karta rodziny, chociaż może tutaj też chodzić o jakąś grupę przyjaciół, bliskich sobie osób, które po prostu budują swoją społeczność i wspierają siebie nawzajem i wiedzą, że w tej grupie nigdy nie zginą, tak? Tutaj jest zawsze ktoś, kto poda pomocną dłoń, na kogo można liczyć, kogo też można wspierać w trudnych sytuacjach. Jednak dziesiątka kielichów głównie w tarocie właśnie pokazuje to spełnienie w relacji z drugą osobą, tak? Nadzieję na to, że poprzez lata wspólnych, wspólnej drogi przez życie, kiedy te emocje różne się mieszają i tworzą taką tęczę, taki prąd życia, no, dochodzi się właśnie do tej dziesiątki, czyli właśnie do takiego poczucia, że znalazłam, znalazłem tą swoją drugą osobę do relacji, z którą właśnie mogę to budować, na czym mi najbardziej zależy. I jest tutaj taka, taki przekaz w tych kartach, w których, na które teraz patrzę. Może być właśnie wiadomość od tego rycerza mieczy, że ma dla ciebie propozycję. Ma dla ciebie propozycję. Może to być propozycja albo zawarcia relacji, tak, początku, bo to jest As Pentakli, czyli w ogóle nowy początek. Ty trzymasz tutaj tą y, możliwość do wykorzystania, tak? Może się jeszcze zastanawiasz, a może już jesteś po prostu mm, zadowolona z tego, co się dzieje. W każdym razie mm, rycerz Pentakli, ta osoba chce ci przekazać jakąś możliwość, jakąś propozycję ma dla ciebie. Może to być, może to być karta przeprowadzki, wyjazdu, może to być karta wspólnego, propozycji wspólnego zamieszkania, może to być karta zaręczyn, pierścionka zaręczynowego i przejścia na kolejny etap relacji. W każdym razie postrzega ta osoba to propozycję też w energii dużego wyzwania. Ona wie, że tutaj nic się nie dzieje od razu. Tutaj trzeba, no, traktuje to w kategorii wyzwania, takiego po prostu po, bardzo poważnie podchodzi do tego tematu, tak? Wie, że tutaj potrzeba właśnie dużego zaangażowania, wiele, wiele właśnie cierpliwości i może ustępa, ustępliwości, jakichś kompromisów. Siła jest kartą budow- odszukiwania też równowagi w swoim życiu, tak? I właśnie ochotę na to, żeby o coś ważnego zawalczyć, o coś, co może być po prostu początkiem wspaniałej drogi. Jest to karta wspierania siebie nawzajem. Czasami jest to karta wspierania właśnie w zdrowiu, w chorobie. To jest karta radości dzielonej, radości życia dzielonej z partnerem, a i też takiego olbrzymiego przyciągania do siebie dwójki osób, tak? Mamy tą dwójkę osób tutaj. Jest jeszcze jakieś może zastanawianie się nad całą tą sytuacją, nad tym, jak to dobrze rozegrać. Najbardziej mi tutaj właśnie pasuje kontekst powrotu, przekierowania, zastanawiania się nad czymś z przeszłości. Może po prostu znacie się od lat, może to, to przyciąganie pojawiło się nagle, może jesteście grupą, przyja- znacie się jako przyjaciele, tak? A w tej chwili coś nowego się tutaj pojawiło, jakieś przyciąganie, jakaś moc między wami. Jest jeszcze takie, taka energia. Czwórka to jest właśnie też potrzeba poczucia bezpieczeństwa, takiej może pewności, że rzeczywiście to jest dobry krok. I stąd to wsłuchiwanie się <clears throat> w swoje emocje, ale też gotowość na to, żeby właśnie ruszyć do przodu i, i skorzystać z tej możliwości w, w takiej, z taką nadzieją, że właśnie to jest, to jest to szczęście, które Was spotka. A na końcu mamy dziesiątkę kielichów, czyli ten kontekst cały, tak? Budowania relacji z nadzieją na to, że, że dojdziecie do tej dziesiątki kielichów. Król mieczy nam się pojawił. Jest tu, <clears throat> może to właśnie być energia tej osoby, tak, bo to są dalej miecze. Ona tutaj jest w energii gotowości do działania, tak, tutaj jakby biegnie i, i przed siebie, bo wie, czego chce, wie o, wie o co zawalczyć, bardzo mu na tym zależy i chce po prostu, no miecze to jest komunikacja, to są rozmowy, to, to jest szczerość. Stawanie też w prawdzie z samym sobą, może tutaj właśnie ta osoba odkryła to, tą swoją prawdę, to na czym jej najbardziej zależy, tak? I, i, i ma konkretny plan tutaj do zrealizowania.
i tę swoją propozycję dla ciebie. Król Mieczy <clears throat> jest kartą takiego też właśnie trochę chłodu emocjonalnego wynikającego z trudnych przeżyć z przeszłości. Może to też dotyczyć kontekstu czwórki kielichów, właśnie tego ciągłego wracania do przeszłości. Może tutaj być taka trochę brak wiary w swoje <clears throat> możliwości albo w to, że się może udać, tak? Bo jednak w tej energii mamy osobę poranioną, osobę, która ma trudne przejścia za sobą, którą życie rozczarowało <clears throat> i której trudno jest <clears throat> oderwać się od tej, od tej przeszłości. O tym mówi ta karta. I przekierować tą energię na, na nowe możliwości i, i na, na ten kielich, w którym właśnie jest ta, ten optymizm i takie pozytywne patrzenie w przyszłość. Stąd właśnie no, ta energia arcykapłana, tak? Tu jest właśnie to poszukiwanie swojej prawdy i, i tej mocy osobistej. Ale z drugiej strony no, tam to olbrzymie przyciąganie tutaj jest, więc ono tutaj gra zdecydowanie ważną rolę. Mamy maga, czyli z drugiej strony jest ta energia ochoty na to, żeby zawalczyć o swoje, tak? Bo mag to jest, to jest energia bardzo sprawcza. To jest energia osoby, która może właśnie przy, potrzebuje tej przemiany, tak? Ona przechodzi z energii lodu, chłodu i dystansu w energię maga, czyli osoby, która wie, czego chce i użyje wszystkich swoich możliwości i talentów, i żeby właśnie <clears throat> to dostać, tak? I tutaj mag mówi, może mówić właśnie o harmonii w związku. Może mówić o tym, że partner jest rówieśnikiem. Takie informacje są też w tej karcie. Może właśnie mówić, że osobie bardzo zależy na tym, żeby właśnie wykreować tą swoją rzeczywistość, przemienić, tak? I szansą na tą przemianę i na to, żeby dojść do energii dziesięciu kielichów, czyli takiego olbrzymiego spełnienia w relacji z drugą osobą, no właśnie w nadziei wiąże tutaj z tą królową pentakli, która nam się tutaj pojawiła. Mamy też dziesiątkę pentakli, czyli właśnie budowanie związków na aż do momentu, kiedy Tutaj jest taka energia spełnienia też, jeżeli chodzi o sferę materialną, o to, żeby zbudować tą relację zarówno z dużym zaangażowaniem emocjonalnym, jak i też właśnie poczuć tutaj tą pełnię szczęścia też i zabezpieczenia finansowego rodziny, tak? Bo dziesiątka kielichów jest kartą spełnienia, jeżeli chodzi o realizację planów, takiego spełnienia w energii materii, tak? Ale to też jest karta właśnie szczęścia z drugą osobą, czyli widać bardzo duże, dużą ochotę na to, ta osoba chce Ci przekazać, że ona jest gotowa na to, żeby budować związek długoterminowy <clears throat> z pełnym poświęceniem i aż do momentu, kiedy właśnie uda Wam się zbudować tą, to bezpieczeństwo finansowe i też taką, takie spełnienie emocjonalne. Tutaj w tej energii są właśnie nowe projekty też związane z, z materią. Może tutaj chodzić właśnie o y, wspólne zamieszkanie, o budowanie domu, czy o y, w ogóle organizowanie sobie gniazdka, takiego miejsca dla siebie, tak, żeby można było właśnie poczuć to y, bezpieczeństwo i no, mieć takie swoje miejsce na ziemi, które po prostu pozwoli na to, żeby, żeby bezpiecznie i z pełnym, z pełnym zaangażowaniem dbać o tą waszą relację. Mamy tą dziesiątkę pentakli, czyli radość, spokój, rodzina. Takie tutaj energie się przewijają <clears throat> w tym, w tym rozkładzie. Mamy też dziewiątkę kielichów, czyli ochotę na to, żeby cieszyć się tym życiem, tak? I może to być też przekaz od tej osoby, że ona w tej chwili czuje się spełniona, czy on czuje się spełniony, w, jeżeli chodzi o życie singla, i, ale czuje właśnie taką pustkę w swoim życiu. Brakuje tej osobie tego dziesiątego kielicha, żeby poczuć po prostu taką pełnię szczęścia w swoim życiu. A dziesiątka kielichów jest właśnie tutaj w tej karcie. Ta energia jest tutaj w tej karcie, tak? To jest właśnie to, ten dziesiąty kielich, czyli uczucia drugiej osoby, które spowodują, że, że ta osoba w końcu poczuje, że udało jej się zrealizować największe pragnienie, największe marzenie, jakie ma, czyli właśnie odnalazła tą drugą osobę, z którą chce budować i iść dalej przez życie. Mamy tutaj tak tą parę. Królowa Pentakli jest, jest tą osobą, którą, do której jest ten przekaz. Oczywiście y, znaki zodiaku mogą być tutaj różne, tak, bo to jest tylko taki mm, symbol. Y, może ta karta mówić, że mm, Królowa Pentakli, że mm, znacie się na przykład z pracy, stąd tutaj też mm, akurat ta, w tej energii ta osoba się pojawiła. Ale bardziej mi pasuje właśnie ten kontekst, że to jest ta osoba, która ma przyjąć tą propozycję, tak? Konkretną propozycję nowego początku i tak jakby takie ziarno zostaje zasiane i w energii olbrzymiego zaangażowania, wyzwania, mocy osobistej i spełnienia, tak, ta osoba chce iść z tobą przez życie aż do pełnego szczęścia rodzinnego w dziesiątce kielichów i dziesiątce pentakli. I zrobi wszystko, uży, użyje wszystkich swoich mocy, talentów, możliwości właśnie, żeby, żeby udało się zrealizować to, to marzenie. Pytanie, czy, czy przyjmiesz tak tą, tą propozycję i czy też chcesz się zaangażować tak bardzo w cały ten, że tak powiem, projekt, bo to tak trochę tutaj w formie projektu nam się pokazało, ale to taka jest projekcja na, na fajne życie z drugą osobą. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, kochani, bądźcie szczęśliwi.